A to ktoś właśnie mi mówił o tej drodze wczoraj.
Teraz nas.
Dlatego też ona dwa lata temu była zrobiona, trzy roku. Dwa lata temu.
Nie, wiesz co, zrobimy tak, ja pojadę samochodem trójką osobową do Polski, ty wsiądziesz tam. A my na zajezdnię jedziemy. Ale... Pierdolisz, a ja co?
Nie trzeba było przychodzić.
A, dobra, dobra. Mogę pójść za to jednym warunkiem. Że ktoś mi
Nie bądź.
Że ktoś mi kupi.
Że ktoś mi zrobi zakupy.
Ostatnio Osmana się zakupy ja sam.
Big Madzia z nami nie jedzie. Big Madzia z nami nie jedzie. Niestety.
A biała?
Chuju.
No właśnie, trzeba to jest tak też. Już pijany jestem, już się kładzie. Po to jest Lechostop.
Prawo jest fajna droga, taka błotnista troszkę.
Łokowa nie podniska.
Tam kiedyś tak grzyby jeździłem.
Ale tutaj, tutaj
No, no, no. O ja.
Mogliśmy tam jechać. Ekstremalnie by było. A jakbyśmy się zakopali, no trudno. Co?
Lex Smark.
Co Lex?
Lex Smark.
Lex Smart. Lex Smart. Dobre.
Spotkałeś? Ale tylko ty?
Nie, jeszcze Karel.
Co gadaliście?
Nie, zapytał się, jak tam remont i powiedzieliśmy, że
I co potem? Tydzień temu. Dobra, dobra.
To ja ten, jak miałem D trzysta, to byłem na imprezie tym szynobusem S A sto dziesięć i, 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 i mi się zwalił tele z półki mechanika na ten, na
sześćdziesiąt.
Aha.
podłogę i nic się nie stało.
No.
Nie, no mówię.
Dobry sprzęt, wiesz. Człowiek jest za biedny, żeby oszczędzać.
No dokładnie, ja też tak sądzę.
To dobra?
Da, dobra, szczecinski.
Dobra, dobra.
Dobra.
Co?
I my teraz jedziemy na grzeb. Też. O, jaki ładny pani nasza wójt zafundowała zegarek.
Gdzie masz zegarek?
A, no tam zegar taki.
Gdzie? Nie widziałem tam żadnego zegara.
Moja nowa pani wójt.
To po lewej przed chodnikiem to jest droga dla rowerów?
Bardzo fajną panią wójt musicie mieć.
No, no, wykup. To jest unijna tam była. Pieniądze Unii.
Teraz w prawo, co nie?
No.
Brawo, brawo.
Gdzie, gdzie?
No, ładnego. No tak lekko w prawo.
Ja wiem, tu do Grzebnicy to już wiem. Do Bartoszewa spokojnie.
Jak główna droga. No jak główna droga idzie. A tam uwaga psy.
Jest.
Jest nie wydra.
Tak, tak obcokrajowcy to rozumieją.
Nie, u mnie jest, nie, nie dało się tak, że po, albo po tej stronie, albo po tamtej.
Nijak to było.
Żniwa się wyszła dobrze, tylko w dołu krzaczory zostały. No to najlepsze miejsca to będą między Grzegórzką a Słaboszewem, nie?
No to tam pilnuj.
To by trzeba było autobusem tyłem pojechać. Trójkątowo. Linia P K S numer sześć, Szczecin Stożec.
Tędy?
Znaczy tutaj ma jest liniowe
Do Grzepnicy? A Grzepnica Bartoszewa.